Czy wiesz, że prasoowijarki John Deere mogą zwiększyć Twoją produktywność również podczas zbioru materiałów, które nie wymagają owijania? Na przykład, jeśli chcielibyśmy zbierać słomę lub siano, to mamy do wyboru trzy tryby rozładunku tej beli. Pierwszy z nich dedykowany tak naprawdę do siano-kiszonki, gdzie automatycznie po zrobieniu beli trafia ona na układ owijania i automatycznie bez tego owijania byłaby rozładowana. Drugi tryb to tryb, w którym bela będzie wyładowywana z układu owijania dopiero po zatrzymaniu ciągnika. Natomiast ten tryb, który nas interesuje w tym przypadku, to tryb tak zwanego dublowania bel, a więc bela zrobiona czeka na układzie owijania na zrobienie kolejnej beli i po zrobieniu kolejnej beli rozładunek następuje automatycznie dwóch bel na polu, a więc ten następnie transport i załadunek tych bel na lawetę będzie zdecydowanie prostszy i szybszy dzięki trybie dublowania.